Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Cyfer, dzisiaj gramy w Counter-Strike'a Global Offensive. A ze mną jest?
Witam.
A ze mną jest?
Jest Graf, jest Daz, jest Flippy, jest Glizdor.
Tak.
Dokładnie.
I gramy dzisiaj na mapie Vertigo.
Czekaj, ja tego jumpa zrobię na początku, na serio.
Czekaj, muszę przyciszyć trochę, bo jesteście za głośno lekko.
Witam, jestem chujowy.
Jak mi się nie uda, to go nie będę już próbował wcale.
Graf, jesteś lekko przygłośny, ale okej. Gramy dzisiaj w C S a. Graf, powie...
Ty, udało nam się, mnie i Darkowi.
Graf powiedział, że mamy dzisiaj dla Beki zagrać se Vertigo i tak też zrobiłem.
Ale head mi wbił.
Idą na A.
Yy, są na rampie są.
Ej, help me, ja.
Ta mapa jest bardzo dobra, bo się możesz schować w kiblu.
Nie ogarniam jej.
Das.
Das, dajesz.
Rozpoznali cię chyba.
Nice.
Prawie spadł.
Dobra, ja idę rampę pilnować.
A nie, nie udało mi się, dobra, już go nie próbuję w tej, w tej, w tej grze.
Ale bombę widziałeś. Na spawnie.
A, no to no przynajmniej jakiś intel, nie? Poświęciłem się.
Tel, kurwa, a ja widziałem.
Cyfer to wam ładnie zmontuję, żeby nie było, że oglądacie mecz C S A przez godzinę.
No, chociaż pewnie nie będzie mi się chciało montować, ale...
W ogóle jak ktoś nie wie, to gra z nami Daz, a Daz jest bardzo fajnym youtuberem, który wcale ma bardzo fajne dużo filmów. I w opisie będzie link do jego kanału i go subujcie.
Ale się rozłożył.
Ja mam tyle dużych filmików, jak na przykład nic.
Tak, bo das... Dużych.
Nie no.
Jak zrobić nic, wiecie?
Bomba przy B, bomba przy B.
Ten twój filmik, yy, ten Too Spooky z Dark Soulsów, to jest naprawdę legenda YouTube'a.
Tu spółki, tak. Tak.
Wiecie, poradnik jak zrobić nic, nie? To na jego kanale możecie znaleźć. Takie pół godziny poradnik, jak się robi nic.
No dokładnie. A Cyfer, zobacz co kupiłem.
Super włosy?
Ja pierdzielę. Graf, ty w ogóle wyglądasz jak taki rudzielec z wąsami teraz, chociaż rudy pewnie nawet nie jesteś.
Jak nie nawet mojego ryja. A, w, a w o, tem, chciałem powiedzieć w Minecrafcie, w C S-ie. Dobra, ja nie znam tej mapki, to się trzymam blisko Darka.
No.
Ej, idzie.
Kurde, co? Nie mogłem strzelać, co jest grane? Weszli na rampę.
Dobra, oni chyba tędy nie idą, chyba idą na A.
No chodź.
Więcej tam idzie, wszyscy. Dobra, zmieniam.
Dobra, muszę zaśpiewać moją piosenkę o Negewie, chyba ją znacie.
Dajesz.
Nie?
Jak będę strzelał, to wam powiem.
Jest po lewej koleś. Ja go mam na oku.
Ja ta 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 ta.
<laughs> Sami się zabili.
O nie! Ja ta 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 ja ta ta.
Jeszcze jest na bok.
Ja ta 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 ta.
Za skrzynią plecy. <laughs> Dobra, nice, zarąbiście. Dwójta to, dobra, zarąbiście.
Ja ta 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 je.
A ten odcinek będzie mega nieogarnięty.
Ta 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 u ta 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 kabu!
Worka!
W ogóle sobie wyłączę Facebooka, bo nie zauważyłem, że mam Facebooka odpalonego cały czas, ale nikt nie pisał na szczęście, dobra.
Nie. Buda dawa da.
Tak, i proszę bez napinek, że my tu grać nie umiemy, bo my nie umiemy grać.
Ja nie umiem grać, więc kupuję P dziewięćdziesiąt.
Tylko tutaj jedynie Darek potrafił grać kiedyś, ale już jest bardziej zardzewiały ode mnie.
No, jak go wyrzu- jak go z, jak go z Virtus Pro wyrzucili, nie?
No, to, to, na, to na pewno wytłumaczę, czemu miałem trzydzieści jeden kili ostatni mecz.
Drabina, drabina. Ma ktoś granaty? Push mi się znowu włączył.
<laughs> Idę od dołu.
Lecę.
Alt P.
Idę na A, no.
Ctrl Alt P? Tak, dobra, już włączyłem push.
Tam.
Kurde, dwaj na dole są, pomocy.
Się pogubiłem.
Cyfer, jaki masz kolor? Zielony, okej.
Ciul wie.
O Boże, jeden ma trzy H P.
sześćdziesiąt dwa mniej ma, ej. Idą na rampę. Nice, Glizda.
H P, ale idzie na B.
Glizda, jak ty tutaj na mapie koksisz. P dziewięćdziesiąt w ogóle.
Vertigo to mo...
Przy drabinie na rampie jest jeszcze.
Oż ty! Ale trzech bym nie zabił, bo mi wbił po drabinie i się nie zobaczyłem.
Dobra.
On ma ile H P? Zobaczę.
Ugrają.
Eee... Nic mu nie zrobiłem.
Ból not ma.
Nice.
Mojego Negewa, drabina, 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 Negev.
Za mało lajków?
Nie, bo Negewa mi jeszcze nie dali.
To weź P dziewięćdziesiąt, to, to, to taki mini negew.
No dobra, M cztery A cztery mam plus.
Dwa kile, Boże, jaka tragedia to jest. Nigdy w życiu tej mapy nie grałem w jeden sześć.
Hejka im rzucę.
Raz chyba zdarzyło mi się, znaczy w jeden sześć mi chyba zdarzyło się zagrać na tej mapie. Na C S G O nigdy. Drabina!
I trzy razy są.
Help me! Bo bici są bardzo. Ty, bo tu jest jakiś, dobra, zabiłem go.
M P siedem chciał mnie zabić. Guppy. Jakiś gracz Izaka.
Pra, pra, prawie grumpy.
Grumpy to wiesz, co to znaczy po angielsku. Daz, jakby wytłumaczyć Grumpy?
Grumpy? Nie wiem.
Nice.
Taki pany?
Że taki, taki, co ktoś zawsze ma humor.
Ej, bez przekleństw, okej? To taki, taki, taki nadąsany, hultajowy, dobrze.
E, hultajowy humor. Nie, Grumpy to nie jest przekleństwo, nie.
Znaczy, no nie, bo tutaj przeklnąłeś po polsku.
Ja mam dziewięć tysięcy, ja... Cyfer, ty masz dwa tysiące, weź tu, kurna, biedaku.
No bo do P dziewięćdziesiąt zszedłem, ciulu. W ogóle...
Dobra, to ja idę tego strafe jumpa zrobić, okej?
Ej, w ogóle zagra... weszliśmy na tą mapę i takie, ale przegramy szesnaście zero, jest pięć zero dla nas w ogóle.
Eee...
Zauważył ktoś?
O, nie, stałem!
Idę tam, zawracam, <laughs> Boże Graf.
Za pierwszym razem mi się udało, to myślałem, że umiem, ale teraz to już tak... Nie wiem, może dlatego, bo nie mam pustego eku.
Wiesz co, nie masz kosy. Ej, sześćdziesiąt dziewięć mniej! Na respie.
Nie trzymałem kosę właśnie dlatego.
Aha, minus dwadzieścia dwa.
Bo dropem robię, a nie jumpem. Dobra, już nie będę próbował.
Kurde bele.
Dobra, ciul. Eee, co, kto komu, bo wiecie, możemy dropnąć cyferkowemu.
Co mu, co mu, wiesz co, rzuć mi tam M-kę.
Eee, masz?
Jakbyśmy grali teraz jeszcze tak z... O, M cztery A jeden, pięknie.
Ja idę hard in the motherfucking paint.
W ogóle widzieliście, że helikopter nas tutaj zostawia?
Tak.
No.
Gnoje.
Mam nadzieję, że wszystko ustawione dobrze, bo w sumie program do nagrywania ustawiałem w minutę. Niecałą.
To sprawdź.
Ty, na rampę weszli. Kurde bele.
Dziękuję.
siedemdziesiąt dwa mniej.
Eee, nie, nie blokuj mi, ja tutaj jestem ważniejszym człowiekiem.
Plecy mu od pleców.
Dobrze jest najważniejszym
Glizda, ty ognisko robisz?
Nie zauważyłem typka, po prostu się obróciłem.
youtuberem.
O, siema.
Idą na B.
Ja sobie ciebie Graf trochę jeszcze ściszę, bo jesteś lekko przygłośno, się drzesz strasznie.
Okej. Okay. Eee, miałem smoka, ale go wyrzuciłem w pizdu, bo wolę molotowa.
Słyszę.
Chyba dam osiemnaście plus na ten odcinek.
Okej.
<laughs>
Ludzie mówią, że o, o nie przeklinasz na live'ach. To znaczy, że nie przeklinasz na live'ach.
Jest tu! Dwóch! Jeszcze jeden tam jest.
A, amunicja mi się skończyła akurat. Albo nie wiem, albo przylagowało, nie wiem.
Gwizda jeszcze raz, tam jeden jest A W P. Nice.
Bo ja ogólnie, ogólnie mam lagi.
Idzie jeszcze, idzie, idzie.
Była bomba?
Jakbyś chciał wy wymienić tego shotguna, to tam jest... A, nawet apkę masz na glebie.
No ja chcę tego shotguna. Ja chcę zabić.
Gdzieś jest!
Ale pod koniec rundy mi chodzi, pod koniec rundy.
Tupanie było słychać.
Dobrze. Dobrze, kochanie.
Kurde, nie mogę przełączyć kamerę.
Ale żono, dlaczego tak do mnie mówisz?
Ja nie mogę przełączyć kamerę.
Jest! On był w tym samym miejscu, gdzie go zostawiłem!
Nie drzyj ryja, bo drzeć to możesz papier.
Ale to jest moja naturalna reakcja.
To zmień swoją naturalną reakcję i wyewolu, wyewoluuj z tego.
Pikachu.
Pokémon, I wanna be
The very best. Just like one Pokémon.
like when Pokémon.
Dobra, daj mu grać, bo zaraz wydrze się.
To będzie do fany moment.
Nie wiem, czy on jest pod tobą, czy on jest na B.
No to tak ciulowo z tymi dźwiękami.
No to ta mapa taka jest piętrowa troszeczkę.
Czekaj, czekaj.
To są dwa pięć.
Chowaj się, sneaky.
Jest po lewej chyba.
Nie stój na, wysto- na wystawie, nie stój.
To?
I zarobiście! <laughs>
Co to za runda?
Ale dziwne.
Weź apkę tam, bo tam jest...
Ej, ale powiem wam, że oni też nie ogarniają tej mapy, ani, ani ciula, nie?
Mało kto ogarnia tą mapę. Granat, rampa.
Idą, ramp, ej, te, rampa idzie. Tu przy mnie.
Idę. Ej, ogarniasz, że ten jeden u nich to chyba ma zdjęcie naszego psa, Hubert?
Ty chyba masz zdjęcie swojego psa.
Okej.
Ajdź.
Awka na dole, pomocy.
Negev rampa. Darek, gdzie ty wlazłeś?
No tutaj, wiesz, że możesz tutaj się zablokować gdzieś?
Jeszcze jeden tu jest.
Tutaj możesz się zablokować. Patrz, gra, patrz.
Tak jak pakę kiedyś na Inferno się wrzucało pakę za śmietnik.
<laughs> Gra, patrz.
To dobre na, na save'a
Ale już to naprawili.
Nie mogę
jakbyś chciał robić.
Graf, kupisz mi M-kę.
wyjść, nie mogę wyjść.
Graf. Jeszcze, jeszcze, jeszcze Graf, może ja cofam. Przeładować. Zarąbiście.
Mamy pakę.
Tragedii nie ma.
Paka banan.
osiem dwa pięć. Paka banan.
Nice.
<laughs> To musimy Inferno zagrać raz. Żebyś banana miał swojego w końcu. Ten co rundę to banan, banan, banan. Graf ciągle banany widzi w tym, w tej, w tym grze. <laughs>
Rzut Negevem, nowy sport olimpijski.
No, ile, ile Graf dajemy łapek, żeby kolejny odcinek z C S A nagrać?
E, sto sześćdziesiąt dziewięć.
Dobra. sto sześćdziesiąt dziewięć macie za tydzień odcinek z C S A.
Ojej.
Tam twoje kordy dałem.
<laughs>
Taka czapa z Orsa tam.
Ej, wiesz co sobie wyobrażam, jak musi wyglądać co tak wpadł i nie może wyjść.
Jak dedniesz, to będzie beka.
<laughs> Przeżył!
O.
Nie wierzę.
<laughs> Tam jeszcze z tym Negevem. Ej, u nich typek padł.
Minecraft. Dobra.
E, zbroja czy Negev? Zbroja czy Negev? Zbro zbroja.
Opa.
Ale apkę mogę kupić, o.
Prot, prot cztery oczywiście.
Zobaczcie, jaki jest ze mnie kurna e, e, karma triceps.
Na B podeszli, no.
Pamiętam, dałem dona
Wszyscy na dół
A ta mapa jest taka...
donate Nutelli, napisałem Nutella ma skrypty.
Powiem ci ten, że nie, nie ten, że nie jest... E, Nie jest wyrównana. Bo wystarczy tak na...
Ale zeskoczył.
Ej, bo wystarczy jeden palący granat i tak naprawdę nie idzie przejść.
Nice.
Nice.
Gorzej będzie jak...
Co się stało?
Ja chciałem tego jumpa zrobić, a on sobie tam stał i nie wiedziałem, że tam można stać.
Aha!
Ej, głupi jest po chłeb, po, po łbie.
Jeżeli się tam schowasz, to i tak będziecie widać.
No mówię, cicho siedź.
Po prawej.
Po której?
Po prawej gdzieś będzie.
Boże, pies mnie wystraszył.
Po prawej! Za tym metalem chyba jest. Nie? Okej.
Chowa się.
Ale gdzie, ale gdzieś był. Tu. Nie wiem. Gdzieś był. Jest!
<laughs> Zarąbiście!
<laughs>
Boże, ile tu będzie cięcia podczas tego filmu.
Te, te kole były dobre.
A, Euwogoza, Wenka, Łoczy, Taka, Opiru.
Sawanna. A jeden w ogóle awczy u nich ciągle.
O, no to na najfa sobie zrobię, jeżeli on...
O, dwóch, dwóch na B idzie.
Przecież zabiliśmy go.
O, sorry, prawie...
Ja też prawie.
Chyba na B.
Akurat tak ruszyłem rękę w bok.
Ej, po schodach są, na schodach będą.
A,
Ojej, ojej, oni mnie gonią. Help, please.
A gdzie cię gonią, Darku?
Balbazar.
O Jezu, jeden jest na... A.
Dariusz? Darku!
O chuj!
Darku, gdzie jesteś?
Thank you. Właściwie Karpirus.
Gdzie to jest plantowane?
Wenka, Łoczy, Taka, Opiru.
Oba są na B.
Na B jest plantowane, okej.
Jest ba.
Jeden typo też był na A, ale gdzieś mi zniknął.
Ty do kiedy idziesz?
What the fuck? Jak go zabiłem!
One shot.
A ty ścisz ten mikrofon, bo mi przegł- przestery idą. Te przegłosy.
Kto?
Młody. W ogóle zobacz, jak tu jest wysoko.
Ahoj.
Ej, Graf, twoich widzów widzę.
Gdzie?
To jest pięćdziesiąte pierwsze piętro.
Tam!
Czajniki?
No człowieku, niki widać, nie?
A, czaj te niki, ha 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 ha.
Czaj, czajniki.
Ty, nawet mam przecież grupę Steamową dla widzów i mam bardzo...
<laughs>
Czekaj, to ja zmienię to nawet w tej chwili. E, game settings, e, just babcia, nie, chcę taką grupę.
Czajnik.
O, czajnik.
O, zobacz, fajna? Bardzo fajna.
Zarąbiste. Drużyna przeciwka głosuje za wyrzuceniem. O, będą wyrzucać. O, Ozaki.
A.
To ci kupię, bo ja mam siedem tysięcy, a mam
Ej, wybiegli z rampy, help me.
Kir.
Help me, panowie! Na rampie, ziomek.
A nie wiem, gdzie jest rampa.
Ram pam pam pam.
No on się wziął tak honorowo na noże.
Dalej, panowie.
Jezus!
On się honorowo na noże.
Bo... Chodźcie, pociąg nagrywowy, pociąg nagrywowy.
Macie tą.
Wyszedł, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Ej, o stąd może wam wejść od góry. Uważaj, Graf.
Czekaj, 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 czekaj.
<laughs> Kto zamyka ten? Ma kilo łyka.
Zmyka.
Masakrowe!
O nie.
A tak robię. Dobra, gdzie idziemy? Bo trzeba to pomyśleć.
O nie.
Mają jednego bota, także zarąbiście.
B nic nie kupujcie, ma być full eko. Żeby nas na negę stać. Ja kryję plecy.
Ej, w ogóle tu tak blisko jest do side'u?
Jakiś typek dropnął i umarł.
I drugi typek.
Bo chcę na tą kampę wejść. Boże, strzelałem do was.
Tak.
Ojej.
W ogóle to jest tak blisko.
A, Ewogoza.
What the fuck, ta mapa jest jakaś taka dziwna, serio. Nie dziwię się, że ona nie jest w głównym tym.
Dawajcie, plan, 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 plan.
Ona jest wyważona dość.
Ona nie jest wyważona w ogóle.
A kto ma tu przewagę właśnie?
Jak dla mnie C T jest mocno przeważający, bo wystarczy dobiec tam i stanąć sobie przy drabince.
Polec polecam wam od tamtej strony.
Ej, tu w ogóle wejść nie
Co
Rampa.
idzie.
wchodziliśmy.
Dobra, ciul, ostatni jest ostatni, to ciul.
Na dole rampy.
Paka zaplantowana. Czekajcie, nie lećcie!
Paka banan.
Sam banan jesteś. To jest piętro pięćdziesiąte pierwsze.
Kurna, kupiłbym sobie banana, ale po prostu wpierdzielam draże czekoladowe.
Uważajcie. Minus czterdzieści sześć.
A nie kebaby. Jest tu!
O Boże, jak mi dziwnie wyglądał C S!
O Boże, jeden H P.
Czekaj, czekaj, ja z tego screenshota zrobiłem, bo cyfer do góry nogami widzę u ciebie wszystko.
<laughs>
Dlatego, że hakuję.
Dobra.
Jeszcze jedna runda, panowie, czekamy.
Ja sobie kupię P M A. Nie no, ja
No cóż.
Pod koniec meczu ci wyślę tego screenshota i użyj to jako miniaturkę, bo na serio to było zajebiste.
gram normalnie. Spoko. Weźmiemy z tego klik, taką clickbaitową.
Dobra, jeszcze jedna runda na save'ie i mogę kupić Negewa.
Das już kupił.
Dobra, lecimy panowie. No ja już sobie kupiłem tego P M K, żeby nie było. Aha, bo tu się nie da wejść, spoko. W ogóle jak się czujecie z tym, że w jakimś bloku bieg-, biegamy? I ko-, ej, what? Co ten typo robi? W ogóle jakie trolle się tam trafiły w przeciwnym teamie?
Minus dwadzieścia trzy, jeden typek.
Jest tu! Dobra, nice. Dwóch na was trzech, także powinniście ugrać. Chociaż Graf ma loa.
Ale mam jeden H P! Dobra, sorry, ale kibel straty muszą być na miejscu.
<laughs>
<laughs> Boże, nie patrzę na Grafa.
Zrobię, i robię beat na kiblu. Yo.
Daj mi wejść. Słyszę kolesia.
Grajcie, panowie.
Cicho, bo ja nie słyszę go.
Robię sobie kupę na vertigo, ziomal, ziomal, ziomal. Pa, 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 pa. Wyłaź mi stąd.
Nie, nie, nie wiedziałem, że masz tak mało H P.
Mam, ja miałem jeden H P.
Ej, da, wszyscy negewy.
No. Ej, patrzcie, patrzcie, ej, chod, idziemy na B, bo jest dłużej, po prostu przy...
Sam se negew kup.
Nie! Snikuj! Snikuj! Bo zabijemy cię, Glizdor. Snikuj z nami.
A.
Sneaky. Jak to wygląda?
Czego, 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 czego.
Takie był, był taki profesjonalny strat kiedyś, jak N I P zdecydowało dualki zagrać.
Dual beretki, idziesz i to się na Meksykanina idzie.
Tak.
Ej, w ogóle wy... Ej, wytnę to i ten moment jak tak idziemy w... Ej, ten moment se wstawię na początek filmu, tak z czarno-białym tłem, jakąś muzyką poważną.
To jest naprawdę taka strategia.
Dobra, lecimy panowie, dawać.
E, nie, znikuj!
Sam se śnikuj. Naleśnikuj.
Pan sobie
Czekaj, mogę... Da, e, Darku, wejdź mi na głowę.
<laughs> Sam se...
Nie. Na schodach to nie działa.
Jump, jump boosta robimy.
Graf, czy ty masz jakieś dziwne zachcianki od Darka? Dobra. Leci.
Graf na poręczy.
You motherfucker.
Wlatujemy, dawaj, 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 dawaj. Jestem na sajdzie. Put your hands up!
Put your hands up for Detroit. I love the city.
Spróbuj go zabić, spróbuj go zabić bez, bez,
Dalej, plantujcie na B.
Uuu.
Gdzie my to?
No tak!
Wróć, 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 wróć.
Ej, na, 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 na tego, na spawnie.
No, G G.
Yeah!
Będzie rakap? Nie ma rakapa.
Mam Silver trzy!
Naprawdę? Naprawdę ja dostałem tą
Dało mi Silver... O, jakąś naklejkę dostałem.
Dobra, także dziękujemy wszystkim serdecznie za oglądanie.
Jaką fajną.
To były niesamowite dwadzieścia cztery minuty.
Cyfer śmierdzi i jest gruby, piszcie tak w komentarzach.
Graf jeszcze bardziej, zostawcie lajka, do zobaczenia.
Cyfer nie umie grać!
Cześć!
Elo!